Cześć, witajcie, z tej strony Snappy. Witam was w kolejnym poradniku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak ustawić własny dźwięk w aplikacji Messenger, więc pierwsze co robimy, znaczy pierwsze co musicie zrobić, to musicie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem oraz zalajkować to wideo, żeby was nic nie ominęło. Subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was nic nie ominęło. A tymczasem pokazuję wam, jak to zrobić. Więc pierwsze musicie wejść w ustawienia i w ustawieniach szukamy takie coś jak menedżer aplikacji. Każdy może mieć inaczej, każdy może mieć inny telefon. Ja mam z firmy OPPO A9 2020, tak? Ja klikam listę aplikacji. Więcej o moim telefonie będzie w opisie. Ok, więc szukamy naszego Messengera. Tutaj mamy aplikacje poukładane alfabetycznie, więc mamy Messengera, klikamy w niego. I w naszym Messengerze, tutaj w ustawieniach, klikamy zarządzaj powiadomieniami. I później szukamy takie coś jak inne, klikamy w to i tutaj mamy dzwonek. I tutaj mamy już takie wszystkie dzwonki jakby i dzwonki, no, takie inne, wszystkie takie dzwonki, które możecie mieć już od razu, ale jeśli chcecie mieć swój własny dzwonek, klikacie tutaj wybierz z plików, pozwól. No i tutaj z moich dźwięków z aplikacji muzyki mogę sobie wybierać otóż to, moi drodzy, muzyki. Moi drodzy, myślę, że pomogłem. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, lajkujcie ten filmik, ocencie go pozytywnie, jeśli wam się podobał, a jeśli wam się nie podobał, no to niestety negatywnie, czyli łapeczka w dół, ale chciałbym zachęcać was do łapek w górę. Jeśli pod tym filmem będzie trzy łapki w górę na start, no to bierze się za nagrywanie kolejnego odcinka. No, nie wiem, ale okej. Więc myślę, że pomogłem. Siemka, cześć, do następnego. Hej, hej!